Wiosna w pełni, wszystko rozkwita, ta bujna przyroda to najlepsza oznaka Zielonych Świątek i Bożego Ciała. Ale raz obchodzimy te święta w maju, a raz w czerwcu. Dlaczego?
Wszystko zależy od tego, kiedy wypadła Wielkanoc. Zielone Świątki są 50 dni po Wielkanocy, Boże Ciało 11 dni po Zielonych Świątkach. Te dwa święta kończyły obchody świąt wiosennych. Dawniej na przykład babki i mazurki pieczono w takich ilościach, żeby starczyły do Zielonych Świątek.
Dziś mało kto wie, czym są Zielone Świątki, a szkoda, bo to było bardzo ważne, bardzo istotne święto, a w jego nastrój najlepiej wprowadzi nas wiersz Kazimiery Iłłakowiczówny.
Przyniesiemy tataraku z jeziora, żeby domu stroić na Zielone Świątki w porę. Postawimy białe brzuski obok bramy koło dróżki i u drzwi do dwora.
A jak zejdzie wczesnym rankiem Duch Święty, znajdzie wszystko ogarnięte, sprzątnięte, znajdzie wszędzie umajone. Będzie bardzo ucieszony Duch Święty. Ten wiersz świetnie pokazuje dwa oblicza tego święta. Z jednej strony jego pogańskie, ludowe korzenie, a z drugiej strony wymiar religijny, już czysto chrześcijański.
Tak, bo święto chrześcijańskie nałożyło się na bardzo stare święta. Było to święto pasterzy i rolników u Słowian na przykład, u pogańskich Słowian. Były to święta od bardzo dawna obchodzone, od wieków obchodzone właściwie we wszystkich krajach. U nas było to święto wesołe, bo były to dni, kiedy bydło wypędzano po raz pierwszy na łąki. Zaczynało się lato, stąd tyle gałęzi z drzew, które rosły w świętych gajach i od wieków były czczone. Jedne zapewniały szczęście, inne zapewniały płodność, inne chroniły od piorunów.
Od początków swego istnienia było to święto radości z nadchodzącego lata, które trzeba było godnie powitać i poprzez rozmaite zabiegi magiczne zaskarbić sobie przychylność sił natury. Przede wszystkim należało oczyścić ziemię z demonów wodnych, odpowiedzialnych wiosną za proces wegetacji. W tym celu na łąkach i polach palono ognie, a do jezior i rzek wrzucano ofiary z kwiatów. Zielone gałązki, tak bardzo oczekiwane przez całą zimę, stawały się najcenniejszą ozdobą domostw. Szczególne znaczenie miał zbierany wczesną wiosną tatarak, magiczna roślina, której intensywny zapach potrafił, jak wierzono, odpędzić złe moce i strzec spokoju. Wierzono, że czarownice o świcie zbierały rosę z traw i wykorzystywały ją do swoich niecnych celów. Aby więc uchronić bydło przed czarami, okadzano je dymem ze spalonych ziół, przystrajano wieńcami i kwiatami. Ślady tych dawnych pogańskich praktyk obecne są w tradycji zielonoświątkowej do dziś. Z tych dawnych pogańskich obrzędów przetrwał przede wszystkim zwyczaj majenia domu.
Tak, i to określonymi gałązkami. Najczęściej oczywiście w Zielone Świątki brzozą. Brzoza miała takie magiczne znaczenie, miała przynosić szczęście, radość, miłość, zdrowie. Było też tak, że w dawnych czasach kawalerowie ustawiali bramy z młodych brzózek przed domami panien, o których rękę chcieli się starać. I w zasadzie był to rodzaj oświadczyn. Jedno to brzoza, a drugie sypanie tataraku i strojenie domów tatarakiem. Strojenie to znaczy umieszczanie świeżych liści tataraku w stodołach, oborach, nawet w psich budach. Na Zielone Świątki, na Boże Ciało. Dla starszych robiono kalmusówkę, czyli nalewkę na kłączach tataraku, a dla dzieci smażono w cukrze kłącza tataraku jako cukierki.
Dobrze nam się, Haniu, siedzi tak na przyzbie w słoneczku. Dobrze nam się wącha ten świeżutki tatarak, ale mówiłaś o tym, że także wnętrze domu musimy umaić. Zapraszam cię zatem do środka. Wedle tradycji młode brzozy stawiano czasem przy łóżkach. One miały chronić śpiącego przed koszmarami, a także zapewnić mu długie życie i dobre zdrowie.
A podłogę w izbie obsypywano tatarakiem, który miał chronić nie tylko przed insektami, ale odświeżać i zapewniać zdrowy, dobry oddech.
Zielone Świątki to ludowa nazwa kościelnego święta na pamiątkę zesłania Ducha Świętego na apostołów, które nastąpiło 50 dni po zmartwychwstaniu Chrystusa. Aż do połowy ubiegłego stulecia Zielone Świątki obchodzono przez 2 dni, niedzielę i poniedziałek. W obrzędowości zielonoświątkowej były też elementy matrymonialne.
Chłopcy, a co wy robicie w mojej stodole?
A Hance moja rychtujemy.
A po co i mój?
Bo Jonek się chce z nią żenić.
A to bez moja się nie ożeni?
Takie pięknie zdobione moje chłopcy stawiali ukradkiem przed domem swojej oblubienicy w noc poprzedzającą Zielone Świątki. Było to publiczne wyznanie miłości, a dla dziewczyny i jej rodziny powód do dumy wobec sąsiadów. Ale biada tej, która zadzierała nosa i mało delikatnie odtrąciła swego adoratora. Wtedy przed jej domem zamiast moja mógł się pojawić dziad. Dlatego ojciec lub brat czuwali, by w razie potrzeby taką obraźliwą kukłę sprzątnąć, nim nastanie dzień.
Zielone Świątki to był czas pierwszego wypuszczania bydła na pastwisko i wtedy na progach obór kładziono zielone listki, dekorowano krowy wiankami. Wszystko to miało chronić bydło od czarownic, które wtedy szalały, zapewniać płodność, mleczność wielką i dobrej jakości mleko.
Widać, że krówce się to całkiem podoba.
Tak, tak, w tym dniu zieleń była wszechobecna. Zielone wieńce nakładano na szyję koni i rogi bydła. Wybór liści był nieprzypadkowy. Delikatna brzoza wzbudzała przyjaźń i sympatię. Dąb zapewniał siłę i długie życie, a klon zdrowie. Wierzono, że te cechy przejdą z liści na zwierzęta. Przełom wiosny i lata, czyli czas wypędzania zwierząt na pastwiska, stawał się dla pasterzy okazją do organizowania zabaw, które przetrwały w niemal niezmienionej formie w niektórych regionach Polski. Na Kujawach organizowano na przykład wyścigi pasterskie, które polegały na jak najszybszym przegonieniu stada bydła na pastwiska. To zadanie z pewnością nie należało do łatwych, ale za jego najszybsze wykonanie pasterza czekała nagroda. Tytuł króla pasterzy. Od tego momentu król rządził na pastwisku, a pozostali pasterze musieli, oczywiście na czas zabawy, podporządkować się jego rozkazom. W niektórych rejonach Mazowsza i Podlasia w Zielone Świątki odprawiane jest tak zwane wołowe wesele.
Hej, ty przytrzymaj, chodźcie tu do mnie, tu, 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 ja przejmę, ja przejmę. I już mam. Jeden róg, jeden róg, i drugi, buźka.
Chłopcy ubierają symbolizującego siłę i powodzenie wołu zwanego rodusiem, słomianą uprząż, kolorowe chusty, wstążki i kwiaty.
Następnie Roduś prowadzony jest do wsi, gdzie towarzyszący mu mężczyźni składają mieszkańcom życzenia, oczekując w zamian datków. Ten zwyczaj znany jest w Polsce co najmniej od XVI wieku, bo z tamtych właśnie czasów pochodzi kronikarski zapis oglądania wołowego wesela przez wyjątkowego widza, króla Zygmunta Starego.
Trudno sobie wyobrazić staropolskie Zielone Świątki bez dwóch pogańskich obrzędów. Pierwszy to majenie domów, drugi rozpalanie ognisk. Ten pierwszy Kościół sobie dosyć łatwo przyswoił. Od razu księża zaczęli tłumaczyć, że chodzi o wystrojenie swoich domów, o upiększenie swoich domów na wizytę Ducha Świętego, ale akurat z rozpalaniem ognisk Kościół bardzo, bardzo długo walczył.
Długo walczył, tak, bo to było jednak święto pogańskie.
Ale od czego mamy uczonych teologów, którzy na wszystko znajdą wytłumaczenie? Kościół wtedy zaczął przypominać, że przecież Duch Święty zstąpił na apostołów i Maryję pod postacią płomieni, języków ognia. Stąd ta tradycja nabrała także nowego znaczenia.
Palenie ognisk, tak. Palono na polanach, palono na polach, opalano pola dookoła, żeby zboże lepiej rodziło, a później oczywiście odbywała się wielka uczta. Przy ogniskach smażono kiełbaski, no i smażono jajecznicę. Znakomite danie, usmażona jajecznica w Zielone Świątki miała chronić od czarownic. Zawsze były czarownice. No a później trwała przy ogromnych rozpalonych ogniskach pasterska zabawa.
Gadziny nie pśniły, łogieńcza przeskoczyć by się portki tliły.
11 dni po Zielonych Świątkach obchodzimy Boże Ciało. Ta uroczystość kojarzy nam się przede wszystkim z wielkimi procesjami do czterech ołtarzy, ale kiedyś wedle tradycji nieodłącznym jej elementem było także święcenie wianków.
Pobłogosław przyniesione do Ciebie młode pędy zbóż, trawy, zioła, kwiaty i wianki.
Niegdyś pozostawiano wianki w kościele przez całą oktawę, czyli 8 dni po Bożym Ciele, aby nabrały dobroczynnej mocy i dopiero wtedy zabierano je do domu. Wieszano je nad drzwiami wejściowymi, w sieni i w izbie, zwykle nad świętymi obrazami. Wierzono, że chronią dom przed pożarem, burzą i uderzeniem pioruna, wszelkim nieszczęściem i złym urokiem. Równie dobroczynne właściwości miały gałązki z ołtarzy, dlatego zabierano je do domu i skrzętnie przechowywano przez cały rok.
Boże Ciało, święto Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, to jedno z najbardziej uroczystych świąt katolickich. Zostało ustanowione w 1264 roku przez papieża Urbana IV. W Polsce po raz pierwszy uroczystości Bożego Ciała odbyły się w diecezji krakowskiej na początku XIV wieku. Procesję włączono do obchodów tego święta dopiero 100 lat później. Jednym z głównych elementów obchodów Bożego Ciała jest budowa czterech ołtarzy pod gołym niebem. Ich dekorowaniem zajmują się wierni. Wykorzystują do tego przede wszystkim gałęzie brzozy lub lipy oraz kwiaty. Procesja zmierza od ołtarza do ołtarza. Prowadzony przez mężczyzn ksiądz niesie pod baldachimem monstrancję, w powietrzu unosi się zapach kadzidła, dzieci posypują drogę płatkami kwiatów, a przy każdym ołtarzu czytana lub śpiewana jest Ewangelia i odmawiane są modlitwy. Procesje w Boże Ciało odbywają się w wielu krajach, ale pod względem barwności i ilości uczestników polskie procesje nie mają sobie równych w Europie. Mało kto wie, że obchody Bożego Ciała Rzymianie zawdzięczają Polakowi. Kiedy w 1870 roku przestało istnieć państwo papieskie, zrezygnowano z procesji, która przechodziła ulicami Wiecznego Miasta. Dopiero Polak, nasz rodak Jan Paweł II, przywrócił tę tradycję w pierwszym roku swego pontyfikatu. Są miejscowości w Polsce, w których procesje mają wyjątkowo barwne tradycje. Na przykład Spycimierz w województwie łódzkim. Tu, już od 200 lat, mieszkańcy układają barwny, ponad dwukilometrowy dywan z kwiatów, po którym stąpają wierni podczas procesji. Legenda głosi, że nieopodal przejeżdżał sam Napoleon, a ludzie chcieli usypać mu drogę kwiatami. Ostatecznie władca wybrał inną drogę, a od tego czasu mieszkańcy Spycimierza układają kwiatowy dywan dla Pana Boga. Każda rodzina, której posesja przylega do trasy procesji, uważa za punkt honoru ułożyć jak najpiękniejsze i najbardziej pomysłowe wzory. W tym celu kilka dni wcześniej zbierane są kwiaty, które przechowuje się do Bożego Ciała w chłodnym miejscu. W Boże Ciało już od rana trwa układanie kobierców na ulicy. Co ciekawe, na całej dwukilometrowej trasie nie zobaczymy dwóch takich samych wzorów i każdego roku kwietny dywan jest inny. Niektóre fragmenty są prawdziwym dziełem sztuki. Szkoda tylko, że tak krótkotrwałym. Bardzo piękna i okazała jest też procesja w Łowiczu, która ściąga co roku tysiące turystów z całego świata.
Z niezwykłych procesji od najdawniejszych czasów na całą Polskę słynął Kraków. W czasach, gdy był stolicą Polski, w największej procesji, idącej od Wawelu do kościoła Mariackiego, uczestniczyli królowie polscy ze swym dworem, różne formacje wojska, bractwa kupieckie i cechowe z godłami i chorągwiami, profesorowie Uniwersytetu Jagiellońskiego i mnóstwo innych osobistości.
Jesteśmy na krakowskim Zwierzyńcu, na ulicy Mlaskotów. Mało kto wie, skąd pochodzi ta nazwa. Nie, nie, nie od mlaszczących kotów, ale od słynnej kapeli, która gra tylko raz do roku, w ostatni dzień oktawy Bożego Ciała. Pan Andrzej Mazur od kilkunastu lat gra właśnie z tą orkiestrą. Panie Andrzeju, Mlaskoty, czyli?
Czyli nazwisko muzyków, którzy na przełomie XIX-XX wieku przygrywali Lajkonikowi.
A pańska rodzina kiedy związała się z tą tradycją?
W 1914 roku mój dziadek został do zespołu zwerbowany i od 1914 roku przygrywał do około lat 50. Lajkonikowi.
Lajkonik, zwany też konikiem zwierzynieckim lub tatarzynem, to jedna z najbardziej charakterystycznych postaci krakowskich. Legenda głosi, że zabawa ta odbywa się na pamiątkę najazdu Tatarów na Kraków i bohaterskiej akcji włóczków, czyli wiślańskich żeglarzy, którzy zdążyli na czas ostrzec mieszkańców miasta, zamknąć bramy i obronić podwawelski gród.
Pierwsza wzmianka o harcach Lajkonika pochodzi z 1738 roku. Początkowo jego strój i stroje jego świty kompletowano zupełnie przypadkowo. Dopiero w roku 1904 wielki artysta Stanisław Wyspiański zaprojektował taki piękny ubiór, łącząc w nim elementy staropolskie i wschodnie.
Przebieg obchodu Lajkonika jest niezmienny od XIX wieku. Rozpoczyna się tańcem przed ksienią klasztoru Norbertanek na Zwierzyńcu, która ogląda widowisko z okna i pierwsza płaci haracz. Następnie orszak wędruje do rynku głównego, wstępując do sklepów, biur, zaczepiając przechodniów i zbierając datki. U celu wędrówki, przy dźwiękach orkiestry, odbywa się huczna zabawa.
Trudno sobie wyobrazić orszak Lajkonika bez chorążego, a tym chorążym od 13 lat jest pan Stefan Marcinkowski. Panie Stefanie, jak to się wszystko zaczęło?
W 1966 roku mój ojciec chodził od 48 i po prostu mnie wciągnął jako do tradycji lajkonika. No i tak się to zaczęło.
Tradycja przeszła z ojca na syna, to jest bardzo zaszczytna funkcja. Co powinien robić chorąży?
Chorąży ma za zadanie taniec z chorągwią tak zwany, gdzie lajkonik uderza buławą sztandar rozwinięty.
No i jest to moje zadanie, zawijać chorągwią.
I wreszcie na koniec wypada zapytać, skąd ta dziwna nazwa? Lajkonik. Konik? Zgoda, ale czemu laj? Otóż według jednej z wersji to laj to zniekształcone lej. Konik bowiem, jak przystało na groźnego Tatarzyna, uderza, czyli leje, napotkanych przechodniów swą buławą. Rzadki to przypadek, że uderzeni nie obrażają się, a pominięci chętnie nadstawiają karki i głowy. Tradycja mówi bowiem, że uderzenie to przynosi szczęście.
Lajkonik to nie tylko przynoszące szczęście uderzenia buławą, ale także niesamowity, podziwiany przez tłumy taniec. Czy kroki określone są jakimś stałym, wieloletnim, tradycyjnym rytuałem, czy też często pan improwizuje?
Proszę pana, ten krok to był krokiem, takim stałym krokiem. Ja pewne elementy własne wprowadziłem do tego tańca. Staram się co roku coś nowego wprowadzić, żeby to było doskonalsze, żeby to było ciekawsze, żeby to cieszyło oko wszystkich podziwiających.
Chciałbym wykorzystać tę niepowtarzalną okazję. Oto haracz.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego życzę. Z całego serca, do drugiego roku.
Dziękuję serdecznie. A zatem zapraszamy do Krakowa w następny czwartek po Bożym Ciele. To jest jedyne miasto pod słońcem, gdzie siniaki przynoszą szczęście. Ale pamiętajmy o jednym. Nie będzie szczęścia, jeżeli nie będzie haraczu.